Michał Karnowski, witam. Przyniosłem trochę papierów, ale myślę, że warte są kilkudziesięciu sekund uwagi. Okładka tygodnika Sieci, tematy wstydu opozycji, o czym Platforma rozmawiać nie chce, o czym chciałaby zapomnieć. Dlaczego w tej kampanii agresywną propagandą próbuje przykryć tematy, o których powinniśmy rozmawiać? Afera VAT-owska i miliardy odzyskane do budżetu, 500+, programy prorodzinne, świetny stan finansów państwa. O faktach rozmawiajmy, a nie o emocjach. Od tego są dziennikarze, żeby przypominać i to w tym wydaniu tygodnika Sieci robimy, a w prezencie w tygodniku Sieci także piękna mapa, stan dróg II Rzeczypospolitej. Gdzie tu początek? Tutaj, na rok 39 i 40. Piękna mapa przypominająca nam wielkość i wspaniałość II Rzeczypospolitej, utraconej wolnej Polski. Pamiętajmy, że gdy państwo polskie słabnie, rozpada się, pada ofiarą najeźdźców, to tracimy także i my. Prędzej czy później cierpią obywatele, więc dbałość o to państwo jest naszym także moralnym obowiązkiem. Niech ta mapa nam o tym przypomina w tym wrześniu, w tę ważną rocznicę. Dziękuję, do zobaczenia przy wspólnej lekturze tygodnika Sieci.